Kurde, nie będziemy ich rozjeżdżać, bo nie mamy wolnej przestrzeni w przedziale sypialnym. Zabierać ciała z ulicy bez sensu.
Dobra, dzisiejszy film jest o Polonezie, ale nie takim zwykłym. Cześć Krzyśku.
Witam.
Pokażmy, co to za Polonez. Może o tak zrobimy. Jako przedsmak.
Zacznijmy od tego, że
I teraz przenieśmy się może do tyłu.
no to jest Polonez. To jest po prostu polski Polonez. W oryginalnej oczywiście wersji Bella. Bella, czyli karawan pogrzebowy. Karawan pogrzebowy. Każdy kiedyś takim autem podejrzewam, że będzie jechał.
Takim albo podobnym, ale to jest samochód, który jeździł na południu Polski, w okolicach Krosna. I stamtąd...
O, to jest też ciekawostka, bo wcześniej jeździł w Warszawie.
O!
On służył przez x lat w Warszawie do przewozu osób. Potem wylądował w Krośnie, dokładnie pod Krosnem w Rogach. Teraz jest w Krakowie. Oczywiście nie jeździ w tych celach, w których został stworzony, ale można mu przywrócić funkcję bez problemu. Jest zachowana
To może pokażmy, jak to się otwiera.
najważniejsza tu cecha, czyli jest hamulec do odpuszczenia. To sobie samo wyjedzie do miejsca, w którym ma być. To jest tudzież na drinki, ewentualnie na urnę. To jest nieściągalne. Wytrzyma obciążenie bez problemu pasażera, więc może sobie na tym siąść. To nie jest jakaś zabawka. Oficjalnie tyle wyjeżdża. Może wyjechać dużo więcej i jest rzeczywiście wysuwane dużo dalej, ale zgodnie z przepisami tyle ma się chować.
Jest tutaj też wentylacja wewnętrzna, która jest sterowana tam z panelu kierowcy, prawda?
Tak, tak. Fabryka wymyśliła dwa kanały powietrzne wbudowane pod samochodem, dwa wentylatory. I pomimo tego, że auto ma 23 lata, tak, 23 lata, bez problemu te wentylatory pracują. To jest też bardzo ciekawa sprawa, że nie zardzewiały, nie zgniły, czyli coś porządnie zrobili, ale ja poprawiłem sobie w tym samochodzie wentylację. Może nie wygląda dzisiaj estetycznie, bo jest nieskończona, znaczy nieskończona, używana jest, ale dach jest właśnie wycięty i wsadzony faldach z Renault Twingo. Kosztowało to nerwów więcej niż jakakolwiek ustawa przewiduje. Byliśmy na takim etapie, iż chcieliśmy już zakleić go zwykłą pleksą i jechać na złombol tak sobie. To była masakra. 2 dni, 2 noce robione na okrągły zegar przy tym dachu.
Okej, powiedz, ten samochód i używasz to jako zabawkę, turystycznie jeździsz nim.
Tak, jeżdżę.
Złombolu, ale też i na innych wyjazdach.
Tak, jeżdżę na przykład nad morze jako wyprawówka. Ten samochód ma jeszcze dodatkowe cechy, które teraz są schowane, niewidoczne. Ma do relingów dachowych doczepianą kabinę prysznicową. W tym aucie można się wykąpać. Mało tego, nie próbowałem akurat tej ostatniej funkcji, czyli można byłoby załatwić potrzebę fizjologiczną, niewidoczne, żeby ci ludzie nie widzieli, ale do relingów są doczepiane właśnie specjalne poprzeczki, które są pochowane i teraz powiem szczerze, sam nawet nie pamiętam gdzie.
Mhm.
Ale kąpałem się kilka razy tym autem, na przykład w Irlandii kąpałem się, nie będąc widocznym dla ludzi, a stałem przy aucie, nikt mnie nie widział, kabina prysznicowa była.
Okej.
No i to auto też pracuje. Czasami pracuje na swoje potrzeby. Jak mam jakiś drobny transport, zamiast brać wielkie samochody dostawcze, które mam, to wrzucam sobie tu. Zresztą wystarczy popatrzeć, no tu jest przestrzeni bardzo dużo tutaj.
Mhm.
To jest normalny dostawczak, to ma tonę ładowności.
Okej.
Jak widać, sercem tego auta jest silnik 1.9 turbo diesel z interkulerkiem zresztą z auta marki Citroen Xantia. Z Xantii. Zaznaczam, że ten element, który tutaj prezentuję, to nie jest wieś tańczy i śpiewa, tylko to jest taka tak zwana polska prowizorka, która już trwa tutaj ponad rok czasu. Po prostu był budowany, szwab był robiony w ostatnim momencie w zeszłym roku przed Złombolem i już nie było czasu na dopasowanie puszki filtra powietrza, która by tu się zmieściła między rurą intercoolera a błotnikiem. I dlatego jest takie coś, zaznaczam. To jest jedno, chłodnica jest tymczasowo rowerowska, więc też jest nie taka, jaka być powinna. I zresztą, jak tu widać, serwo wraz z pompą hamulcową też jest nie takie, jak być powinno, czyli jest Bendix, a na kołach jest oczywiście tarcza wentylowana 270, już system Lucas zrobiony, tylko żeby wymienić, no niestety trzeba będzie zdjąć deskę rozdzielczą, żeby wymienić całą pedalierę, więc będzie to wkrótce robione. Także auto fajnie jeździ, nie ma wspomagania kierownicy, nie ma żadnej elektryki, silnik miał sterowniki, ale został pozbawiony jakiegokolwiek sterownika. Jest to czysta mechanika, daje radę, nie ma problemu.